Iwona Wieczorek, szokujące wieści o Wieczorek, wstrząsający wyciek od śledczych. Iwona Wieczorek zginęła w lipcu 2010 roku, gdy nad ranem wracała z imprezy z sopockiego Dream Clubu. Dziewczyna pokłócila się wówczas ze znajomymi, dlatego samotnie ruszyła w drogę powrotna. Kamery monitoringu zarejestrowały niemal cała tę trasę, ale ślad urywa się nieopodal parku Reagana. Kilkaset metrów od miejsca jej zamieszkania. Co stało się na tym stosunkowo krótkim odcinku? Tego do dzisiaj nie ustalono. Choć szokujących teorii na ten temat nie brakowało. Pisaliśmy o tym tutaj. Teraz głos w sprawie zabrał dziennikarz Mikołaj Podolski, autor książki Lowca Nastolatek, w której opisał prawdziwa historię Krystka i Zatoki Sztuki. Przypomnijmy, że właściciel Dream Clubu był również powiązany z Zatoka, w której aktualnie trwają przeszukania. Podolski w rozmowie z Super Expressem podzielił się jednak szokującym wyznaniem na temat samej Iwony. Zdradził, co dowiedział się od śledczych. Media mocno wybieliły jej osobę. Wątek samouprowadzenia był poważnie brany pod uwagę. Śledczy mieli swoje powody, wyznał Podolski w Super Express, ale zapytany o to, czy możliwe jest, aby Wieczorek nadal żyła, odpowiedział jednoznacznie. Ten scenariusz po tylu latach wydaje się dość nieprawdopodobny, wręcz niemożliwy, stwierdził. Mężczyzna dodał, że jeżeli nie będzie ciała, to sprawa nigdy nie zostanie wyjaśniona. Zawsze będą jakieś wątpliwości, jakieś zagadki. Jeżeli będzie ciało, śledczy, którzy teraz zajmuje się ta sprawa, z pewnością dadzą radę je wyjaśnić. Na ciele czy ubraniu zawsze powinny zostać jakieś ślady DNA. Krąg osób podejrzewanych jest określony. Natomiast ja cały czas jestem pesymista. Cały czas, od kiedy zajęła się ta sprawa, jest we mnie niewiara, że ona się rozwiąże. Chciałbym, żeby ktokolwiek przyniósł jakieś właściwe rozwiązanie. Być może będzie to archiwum X, podsumował z nadzieją Podolski.